Nie zgadzam się, że każde rzęsy to to samo, po co przepłacać w Polsce, skoro można zamówić z AliExpress? Jestem instruktorem i w tym cyklu od A do Z stylistki zwiększam Waszą świadomość pracy. W mojej pracy kieruję się jakością i bezpieczeństwem, czyli innymi słowy oferowaniem usług na poziomie premium. W rzeczywistości na rynku mamy dostępne różne jakości rzęs oraz ich pasków, a słaby produkt może wydłużyć czas Twojej pracy i zniechęcić klientkę. Tak było z Adą, która pracowała od lat na firmie X. Jej prace nie miały tej lekkości i rzęsy, które robiła, wyglądały po prostu tanio. I do tego prostowały się w trakcie noszenia. Twierdziła też, że na innych rzęsach pracuje jej się gorzej, ale na doszkoleniu technicznym okazało się, że problem nie tkwił w rzęsach, tylko w jej technice. Po doszkoleniu jej prace wyglądają lekko, klientki zgłaszają się pocztą pantoflową, a praca idzie szybko i sprawnie. Dlatego też szkolę kompleksowo, a Ty dostajesz dostęp do platformy online, dzięki której będziesz świadomą i dobrze zarabiającą stylistką.